Ojcze rektorze, wychowawcy, drodzy nauczyciele, pracownicy szkoły, kochani rodzice, młodsi koledzy i koleżanki, szanowni goście. Dziś z dumą stajemy przed Wami jako maturzyści i przyszli absolwenci Pijarskiego Liceum Ogólnokształcącego Królowej Pokoju w Łowiczu. Jeszcze niedawno wchodziliśmy w progi tej szkoły jako zagubieni, niepewni, ale żądni wiedzy i doświadczeń pierwszoklasiści. Mówiono nam wtedy, że liceum minie szybciej niż się spodziewamy, w co trudno było uwierzyć. Dziś, spoglądając na naszą drogę, możemy śmiało przyznać rację. Czas biegnie nieubłaganie, a my, pełni wzruszenia i wdzięczności, domykamy najważniejszy rozdział naszej młodości.
Przez te minione lata szkoła była dla nas miejscem nauki i rozwoju, a także przestrzenią przyjaźni, emocji, wyzwań, wzlotów czy upadków. Nauczyliśmy się tutaj nie tylko tego, jak rozwiązywać skomplikowane równania czy analizować teksty literackie, ale również jak współpracować, jak słuchać, jak radzić sobie z porażką, jak cieszyć się z sukcesem. Kiedyś usłyszeliśmy, że szkoła nie jest jedynie miejscem zdobywania wiedzy, ale przede wszystkim ludźmi. I rzeczywiście, to co dziś wspominamy z największym wzruszeniem, to twarze naszych przyjaciół, uśmiechy nauczycieli i wychowawców, którzy wspierali nas przez lata, ucząc odwagi i wytrwałości w rozwijaniu naszych pasji i spełnianiu obranych celów. W tym miejscu, w imieniu wszystkich tegorocznych maturzystów, chciałbyśmy pozwolić sobie skierować kilka słów najszczerszej wdzięczności.
Panie dyrektorze, dziękujemy za ogrom wiedzy, którą przekazał nam Pan o świecie i naszej ojczyźnie. Dziękujemy również za to, że za pańskimi słowami podróże kształcą tylko wykształconych, które usłyszeliśmy jeszcze w pierwszej klasie, szły konkretne działania w postaci licznych wycieczek, zarówno do tych mniejszych, jak i większych zakątków Polski czy świata. Dzięki Panu mogliśmy zobaczyć, poczuć i zrozumieć więcej niż to, co mamy jedynie w zasięgu ręki. Przepraszamy, że nasza wiedza historyczna przez te 4 lata nigdy nie osiągnęła poziomu, który uznałby Pan za satysfakcjonujący, a liczba naszych zgłaszanych nieprzygotowań niejednokrotnie przyprawiała Pana o ból głowy. Jednak nasza droga tu się nie kończy i pełni nadziei liczymy na dalsze kształcenie się w tym zakresie, motywowane własną ambicją.
Dziękujemy pani dyrektor Joannie Kucharek za ciepłe słowa, cierpliwość i wsparcie, za zaangażowanie w nasze życie szkolne i dbanie o to, by każdy dzień przebiegał sprawnie i z poszanowaniem dla potrzeb całej społeczności. Za wszystkie decyzje podejmowane z myślą o nas, uczniach, oraz za pracę, której często nie widać na pierwszy rzut oka, a bez której ta szkoła nie byłaby taka, jaka jest. Dziękujemy także ojcu rektorowi Markowi Barczewskiemu za obecność, opiekę duchową i mądre przewodnictwo, które towarzyszyły nam przez wszystkie lata naszej edukacji. Szczególnie dziękujemy za poranne modlitwy, które każdego dnia wprowadzały nas w rytm szkolnej codzienności, nie tylko porządkując nasze myśli, ale też napełniając je dobrem, nadzieją i poczuciem wspólnoty.